Budynek byłego kina Słońce w Pieszycach zna chyba każdy mieszkaniec gminy. Pochodzący z końca XIX wieku obiekt kojarzy się z kulturą, rozrywką i latami młodości i świetności. Część budynku jest obecnie wyburzana, a pozostała zostanie rozbudowana. Na gruzowisku powstanie nowe Centrum Kultury. Od kilku dni trwają prace rozbiórkowe i niejednemu mieszkańcowi Pieszyc łza się w oku kręci, gdy patrzy na walące się ściany. To historyczna nie tylko dla miasta chwila.
Kino Słońce zawsze miało dla mieszkańców Pieszyc olbrzymie znaczenie. Wiele osób, już dzisiaj dorosłych, wspomina jeszcze, gdy byli dziećmi, młodzieżą, te pobyty w tym obiekcie. Było to główne centrum kultury dla naszego miasta. Tutaj odbywały się te najważniejsze wydarzenia artystyczne, miejskie, kulturalne. Oczywiście tym najważniejszym zadaniem to było samo kino w sobie, Kino Słońce. Dzisiaj mieszkańcy wspominają słynne wówczas projekcje filmów typu Flippy Flap czy Winnetou. Przypomnę, że w niedzielę przed południem były wyświetlane specjalne poranki dla dzieci, ale to kino również służyło jako scena występów artystycznych. U nas w Pieszycach w Kinie Słońce występowali tacy artyści jak Irena Jarocka, jak Włodzimierz Korcz, jak Piotr Szczepanik, Alicja Majewska, więc cała plejada ówczesnych polskich gwiazd.
Na prace rozbiórkowe warto jednak patrzeć z nadzieją, że niebawem w tym miejscu powstanie nowoczesne Centrum Kultury z nową salą widowiskową i nową sceną.
No i temu to wszystko ma służyć. Chcemy, żeby kino było na miarę XXI wieku i oczywiście, żeby było na nowo tym miejscem, gdzie będą do nas, do Pieszyc, przyjeżdżały obecne gwiazdy sceny polskiej, a może nie tylko. Ale przede wszystkim chcemy, żeby to było miejsce spotkań dla mieszkańców, miejsce, gdzie mieszkańcy będą mogli dotknąć kultury, będą mogli się spotkać, przebywać ze sobą i tworzyć tą miejską integrację.
Centrum Kultury zostanie zbudowane w ramach projektu współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska na lata 2007-2013. Całkowity koszt budowy to ponad 6 milionów złotych brutto. Kwota dofinansowania to aż 85% kosztów kwalifikowanych. Gmina Pieszyce pokryje więc zaledwie 15% wartości inwestycji. Centrum ma być gotowe jeszcze w tym roku.
Chcielibyśmy, aby do końca listopada ta budowa już była zamknięta pod klucz, czyli bardzo krótki termin, bardzo krótki czas, duże wyzwanie dla wykonawcy. Dlatego też przyjęliśmy taki specjalny nadzór dla tej inwestycji.
Organizujemy tutaj u nas w Urzędzie Miejskim co 2 tygodnie spotkania z wykonawcą, z branżami, z inspektorami nadzoru, żeby na bieżąco rozwiązywać wszystkie problemy, które się pojawią na tej budowie.
Na razie mróz nie przeszkadza w pracach wyburzeniowych. Zarówno inwestor, jak i wykonawca liczą jednak na to, że niebawem nadejdzie wiosna i pogoda pozwoli na prowadzenie prac budowlanych zgodnie z harmonogramem.